Cześć moi drodzy, witam Was w nowym filmie i dzisiaj będzie to taki odcinek bardzo wyjątkowy dla mnie, dlatego że będzie to unboxing rośliny moich marzeń, takiej naprawdę już z wysokiej półki. Od razu tę roślinę sobie przeniesiemy do hydroponiki i w dalszej części filmu pokażę Wam, jak taką rośliną się zajmuję, jakie stwarzam jej warunki, także będę się starała przemycić dla Was dużo cennych informacji. Od razu tutaj dodam, że ten film nagrywam na raty i tę część właśnie dogrywam wcześniej, dlatego, później właściwie, dlatego że roślina mnie zaskoczyła i sklep wysłał tę roślinę dużo wcześniej niż to jakby uzgadnialiśmy. Dlatego po otrzymaniu jej po prostu zrobiłam szybkie nagranie. Oczywiście nie obyło się bez problemów technicznych, <laughs> dlatego że to był pierwszy w życiu nagrywany przeze mnie tego typu unboxing, ale mimo wszystko mam nadzieję, że Wam się spodoba, także zachęcam do wzięcia sobie kawusi, herbatki i dalszego oglądania. Zwykle Harmony Plants wysyła paczki w, na Europę właśnie w poniedziałki i przyznam się Wam, że do mnie zawsze najczęściej trafiają one w czwartki, a nawet czasami w piątki, <laughs> dlatego stąd moje dzisiejsze zaskoczenie. Niemniej jednak no, przyznam, że jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ na tę roślinę nie mogłam się naprawdę bardzo doczekać i zaraz zobaczycie, co to jest za perełka. Przyznam się Wam, że ja mam takie zboczenie, że zawsze odpakowywuję paczki z roślinami w ogóle w innym pomieszczeniu niż są moje rośliny, bo zawsze się obawiam jakiegoś robactwa. No i właśnie później też Wam poopowiadam i pokażę, jak ja zajmuję się takimi roślinami i jak w ogóle je izoluję też od reszty moich, mojej kolekcji. Dobra, bardzo dużo wypełnienia już widzę. Wow! <laughs> Bardzo, bardzo dużo wypełnienia, co jest akurat na plus, <laughs> dlatego że śmieję się, bo tutaj mam pomocnika, może zaraz Dewo zobaczycie. O tak. Ona po prostu uwielbia wszelkie wypełnienie paczek i nigdy nie może się powstrzymać, jak ja otwieram, żeby coś dołapać. <laughs> Ale w każdym razie bardzo się cieszę, że oni zmienili w ogóle sposób pakowania, dlatego że miałam kiedyś tak, że tych wypełnień było tak mało i dostałam paczkę, w której po prostu wszędzie była ziemia z rośliny, a ta roślina latała po całym kartonie. Także widzę, że <laughs> Dewo też chciał. Dobra. Jest hitpack. O, hitpack jest... <laughs> Czekajcie, muszę, muszę, muszę się zająć Dewo najpierw, a później rośliną, bo to nie będzie realne, aby dokończyć w takich warunkach. Dobra, Dewo została chwilowo eksmitowana z sypialni. Mm, I na czym to skończyłam? Heatpack, tak. Heatpack widzę, że jest naprawdę i czuję, że jest jeszcze ciepły, także od poniedziałku, dzisiaj mamy środę, no spoko, bardzo na plus. Dobra, to sobie wezmę. To jest naprawdę dobry tydzień, bo tak jak pisałam na Instagramie, miałam w tym momencie trzymiesięczną przerwę od kupowania roślin i to nie tak, że wiecie, sobie nałożyłam na siebie, że nie chcę kupować żadnych roślin, tylko po prostu no nie było nic ciekawego i nic mnie tak szczerze nie zainteresowało. Natomiast w tym tygodniu przyszły do mnie aż dwie rośliny i to jest właśnie druga. Później Wam pokażę również pierwszą. No i oczywiście nie obyło się bez problemów technicznych, ale to tylko świadczy o tym, że nagrywam swój pierwszy unboxing na żywo, bo okazało się, że połowa jest poza kadrem. Ale udajmy, że tego nie było i moi drodzy, spójrzmy jeszcze raz na to cudeńko. Alocasia Black Velvet Pink Variegata. Spójrzcie, jaka piękna, a ja powiem Wam jeszcze raz, że zachwycam się jej wielkością, dlatego że naprawdę teraz można je już coraz częściej spotkać u różnych sprzedawców w różnych sklepach, ale są to naprawdę takie mega malutkie drobinki, a ta moim zdaniem jak za tę kwotę to jest to naprawdę dość spora roślina. I dwa, tak jak Wam chyba już powiedziałam, nie wiem czy się nagrało czy nie, spójrzcie, idzie z nowym listkiem. Także to jest podwójna radość i <laughs> naprawdę jestem przeszczęśliwa, że nareszcie jest w moich rękach. Za chwilę zajmiemy się w ogóle przesadzaniem jej, ponieważ chciałabym Wam pokazać, jak czyszczę korzenie i w ogóle opowiedzieć, jak się zajmuję takimi roślinami po tym, jak do mnie trafią, ale po prostu nie mogę się pozachwycać. Ten rok to będzie zdecydowanie rok roślin z wariegacją. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt chaotycznie, dlatego że mam dosłownie trzydzieści minut, żeby zająć się tą rośliną. Chociaż ja zawsze Wam powtarzam, że przenoście roślinę do hydroponiki zawsze wtedy, kiedy macie więcej czasu, żeby, wiecie, nie, nie robić tego nerwowo, nie spieszyć się, ponieważ korzenie to naprawdę delikatna <laughs> sprawa i trzeba być precyzyjnym i delikatnym.
Ta roślina, no pomimo tego, że się zachwycałam, że jest dość duża, no to na pewno nie będzie miała jakiegoś super systemu korzeniowego. No i moim zdaniem alokazje no to też są dość ciężkie do przenoszenia do hydroponiki, dlatego że one mają bardzo drobne korzenie. Łatwiej jest z niektórymi anturiami, ponieważ część anturiów ma naprawdę grube korzenie, które niesamowicie fajnie się czyszczą. Natomiast te mm, korzenie alokazji no nie do końca takie są. Najpierw sobie po prostu ściągam tę, to, co wszystko tak luźno odpada, to delikatnie po prostu tylko pomagam temu palcami. Nie będę zbyt wylewna teraz, bo chciałabym się całkowicie skupić, żeby nie uszkodzić tych drobnych korzeni. I tak jak zawsze właśnie wiele osób się pyta, czy mam jakiś patent, patent na czyszczenie korzeni, no to niestety takiego patentu nie mam. Mo- moją <laughs> bronią jest cierpliwość i skrupulatność, po prostu nic nerwowo. Chociaż ja jestem to dość takim nerwuzem i harpaganem, ale czyszczenie korzeni to jest w ogóle taki proces, gdzie naprawdę potrafię się tak wyłączyć i skupić tylko na jednej czynności. Dlatego chociażby teraz mówienie i nagrywanie nie są dla mnie aż takie komfortowe, bo właśnie wolałabym, wiecie, no skupić się tylko na tej czynności, ale chociaż trochę bym chciała Wam właśnie pokazać, jak ja to robię. Myślę, że większość tutaj tego, co zostało, zejdzie z wodą. A właściwie myślę, że to już jest dobry etap, żeby przynieść sobie wodę. I tak jak powtarzam zawsze, woda w takiej temperaturze pokojowej, a właściwie nawet letnia, będzie idealna. Powiem Wam, że naprawdę fajny system korzeniowy. Przypomina mi się, jak przenosiłam swoją alokazję Jacqueline do hydroponiki. To była moja druga alokazja, jaką w życiu przeniosłam. Pierwsza to była alokazja Poli. I właśnie ona miała mniej więcej takie korzenie i była naprawdę bardzo drobną roślinką. Tutaj jest pozostałość po liściu, którego ucięli, pewnie był w złej kondycji, więc ja to sobie po prostu już odrywam delikatnie, to tak zawsze fajnie schodzi. I na razie po prostu sobie tak potrząsam troszkę. Jak już widzicie, na powierzchni zaczyna się unosić naprawdę bardzo dużo brudku. I teraz tak naprawdę bardzo takimi delikatnymi muśnięciami staram się właśnie jakoś pozbyć tych zabrudzeń, ale to nie jest takie, wiecie, intensywne pocieranie, bo te korzenie są naprawdę bardzo drobne.
Już właściwie zbliżamy się do brzegu. Wiadomo, że nie dążę do tego, aby one były w stu procentach białe. Zawsze jakieś wolę zostawić jakieś zabrudzenie, które nie chce zejść, niż pocierać za mocno te korzenie. Dobra, na tym etapie myślę, że już nie ma sensu dalej pocierać tych korzeni. I teraz przygotuję sobie miskę z letnią wodą. Dodamy mydło potasowe, o którym już też Wam niejednokrotnie mówiłam. I zrobimy kąpiel całej rośliny. Ja tutaj absolutnie nie widzę nic złego, żadnych szkodników i tak dalej, ale to jest dla mnie taki, wiecie, no, etap obowiązkowy i nigdy go nie pomijam. Tak samo jak nie pomijam kwarantanny roślin, niezależnie od tego, czy jest mała, czy jest duża, czy nie widzę nawet żadnych szkodników, no to absolutnie nie pomijam, ponieważ szkodniki, jaja, larwy mogą być nawet, wiecie, w takich zagłębieniach listków, w nierozwiniętym liściu, także nie ma sensu kusić losu. Dobra, zmieniam wodę. No i tutaj mam taką letnią wodę, no i znane już na pewno przez Was mydło potasowe z wrotyczem. I znowu powtórzę, dodaję naprawdę na oko, ale czasami nawet jak mi się chlusnęło więcej, to nigdy roślina nie ucierpiała. Ono jest naprawdę przyjazne roślinom. Oczywiście jeszcze nabrudzę trochę, ale to jest wliczone <laughs> zawsze w przesadzanie roślin. Tego naprawdę nie da się uniknąć. No i tak, i zaczynam od korzeni poprzez zanurzanie całej rośliny. Tutaj się nie patyczkuję. Oczywiście tak, żeby nie uszkodzić liści. Jak jest duża roślina, to robię to w zlewie. Jest po prostu wygodniej. Tu niestety jest ryzyko, że dużo tej wody dostanie się do tego nierozwiniętego listka i coś się z nim stanie, no ale, że tak powiem, podejmuję to ryzyko. Zobaczymy. Dobra, te korzenie naprawdę wyglądają już fajnie. Zostawię je w takim stopniu. Właściwie tutaj nawet widzę na nagraniu, że one się wydają w stu procentach białe. Ale gdzie niegdzie jeszcze jakiś taki drobny brutek można zobaczyć, ale nie chcę przeholować, już nie będę ich skubać. Dobra, mamy wszystko. No i tutaj oczywiście jest pumeks i to jest już pumeks Wypłukany, wyparzony, pomieszana średnia frakcja z dużą frakcją, z tym, że tej dużej frakcji może tutaj jest trzydzieści procent, na pewno nie więcej, co mi odpowiada dla takiego maleństwa. Najlepiej by było, jakby tu była sama średnia frakcja, ale że mam już taki przygotowany, bo przesadzałam też inne rośliny, no to już nie chcę mi się kombinować. Oczywiście doniczka Lechuzy i jest to mini Deltini. Tak jak mówiłam w filmie o doniczkach tej firmy, dla mnie doniczki lechuzowe są naprawdę świetne dla alokazji i ja się tego trzymam. Także i tę piękność będę prowadziła właśnie w tych doniczkach. W szczególności, że po wysadzeniu wielu, wielu anturiów z doniczek Lechuzy mam ich naprawdę dużo na stanie. No to przechodzimy do akcji w takim razie. I ta miarka się naprawdę fajnie sprawdza, bo na jednym vlogu roślinnym Wam pokazywałam, że sobie kupiłam i odkąd ją mam, to korzystam cały czas, także na plus. No i moi drodzy, gotowe, roślinka posadzona, także teraz już przejdę do omówienia dalszych etapów, co z nią robię, jak się nią będę zajmować, czym ją podleję i tak dalej, ale spójrzcie, jak pięknie się prezentuje. No i moi drodzy, gwiazda dzisiejszego odcinka jest tutaj z nami. Wyciągnęłam ją z kwarantanny, o której szerzej sobie porozmawiamy za chwilkę, ale chciałam Wam pokazać, jak ona na tę chwilę wygląda. To nagranie wcześniejsze, dokładnie było przeze mnie robione siedem dni temu, a więc ta roślina jest już w hydroponice, w pumeksie, w tej doniczce dokładnie siedem dni. I na moje oko radzi sobie wyśmienicie, chociażby dlatego, że ten liść, który przyszedł do mnie jeszcze zwinięty, zaczyna się rozwijać. Jeżeli widziałabym, że coś złego się dzieje, no to oczywiście interweniowałabym i zaglądałabym w korzenie, ale to, jak na tę chwilę prezentuje się ta roślina, no to absolutnie nie grzebię jej w tych korzeniach i nie stresuję jej dodatkowo. Ale ja Was zawsze uczulam, że właśnie pierwsza interwencja, jaka powinna być z naszej strony, jeżeli cokolwiek z rośliną złego się dzieje, no to jest właśnie zaglądnięcie w korzenie, no i oczywiście sprawdzanie, czy nie ma szkodników. Ta roślina, no po tych siedmiu dniach nie widzę, żeby tutaj jakieś robaczki chodziły, jakiekolwiek były ślady żerowań, ale ja zawsze powtarzam, że na przykład jajka przędziorków po, potrafią po prostu być w W takich zagłębieniach i w takich miejscach, że naprawdę możemy się nie spodziewać, więc lepiej być przeczulonym na tym punkcie, niż później mieć zainfekowaną całą kolekcję. Od razu po przeniesieniu jej do hydroponiki przygotowałam dla niej pożywkę tak zwaną zerową, w skład w której wchodzi i tutaj proporcje na jeden litr wody. cztery mililitry rizotoniku, dwa mililitry enzymów, w moim wypadku pół mililitra Superthrive, jeżeli nie macie, to polecam dwa mililitry P pięćdziesiąt dwa. Całość wyregulowałam oczywiście pH do około lekko poniżej sześciu pH i tak naprawdę zalałam roślinę. Zalałam ją do połowy tutaj pomiędzy minimum i maksimum, chociaż w przypadku tych doniczek nie ma to aż takiego znaczenia, ponieważ nawet w doniczkach lechuzy, jak zalejemy tutaj maksymalny poziom, to ta pożywka i tak nie będzie się jeszcze stykać z podłożem. Jeżeli przeholujemy oczywiście i przelejemy powyżej maksy-, maksimum, no to ta pożywka już będzie miała oczywiście kontakt z podłożem, ale to jest właśnie fajna opcja dla roślin świeżo przeniesionych do hydroponiki, aby te korzenie nie były cały czas właśnie zanurzone w pożywce. Więc jeżeli macie na przykład, y, te klasyczne mm, koszyczki hydroponiczne, no to tam zalewajcie raczej tak, e, minimalny poziom i sobie obserwujcie i dolewajcie tej pożywki, ale nie zalewajcie od razu, e, maksymalnego poziomu, e, wody, bo, e, to niestety może się nie spodobać korzeniom. I, e, tak naprawdę taką pożywkę serwowałabym przez dwa albo nawet trzy tygodnie. W przypadku anturiów to naprawdę dwa trzy tygodnie dostają, e, ode mnie Rhizotonic zaraz po przeniesieniu do hydroponiki. Natomiast z alokazjami jest trochę inaczej, dlatego że tak jak w przypadku tej rośliny, która już podjęła pewną aktywność, w moim wypadku rozwijanie tutaj liścia i chcę, żeby jak najdłużej utrzymała pozostałe liście, to ja, jo-, ja jej już za kilka dni podam, e, lekką pierwszą pożywkę, w skład której będą wchodzić już, e, nawozy podstawowe od Advanced Nutrients, dlatego aby ona miała właśnie energię rozwinąć tego liścia, utrzymać oczywiście pozostałe liście, ale żeby rozbudowała system korzeniowy, to podam w tej pożywce, e, wudu i enzymy, no to obowiązkowo u mnie zawsze, tak jak Wam wspominałam, ja enzymy kocham <laughs> i stosuję naprawdę nagminnie. No ale porozmawiajmy sobie o samej kwarantannie, bo ja na przykład mam takie podejście, że podchodzę do niej bardzo restrykcyjnie i niezależnie czy kupię od osoby prywatnej jakąś roślinę, czy kupię ze sklepu, któremu nawet ufam bardzo mocno, to mimo wszystko, y, ja przechodzę przez pewien proces, którego nigdy nie pomijam, a mianowicie Trzymam w izolacji nową roślinę przez dwa tygodnie. I zaraz Was przeniosę chyba do łazienki, żeby pokazać Wam moją konstrukcję, bo ona jest wybitnie dobra, po prostu tym razem mi się tak udała, że <laughs> szok, że po prostu Rafał za każdym razem ją podziwia, jak wchodzi do łazienki. Ale y, właśnie, bo ja trzymam roś-, nowo zakupione rośliny, no niestety nie mam tutaj żadnego penthouse'u i masy pomieszczeń, więc moim takim jedynym zaufanym <laughs> pomieszczeniem dla nowych roślin jest łazienka, ale to właściwie dobrze, dlatego że tam jest wyższa wilgotność powietrza, tam mamy cieplutko, bo w sypialni pomimo, że nie mam roślin, no to nie trzymam nowych roślin w hydroponice właśnie w sypialni, dlatego że ja lubię, jak w nocy jest chłodno i po prostu by na pewno ta temperatura nie służyła roślinom w hydroponice. Ale to może już Was przeniosę i pokażę, jak przechowuję te rośliny przez te dwa tygodnie. No i proszę popodziwiać moją konstrukcję. Prawda, że jest wybitnie <laughs> dobra. Ja wiem, że ona naprawdę nie jest piękna, ale to jest totalnie rozwiązanie tymczasowe. Zwykle funkcję izolatki pełniła mini szklarnia z Ikei, ta Akerbar, ale odkąd ona zamieszkała na regale, to nie chce mi się po prostu jej za każdym razem przenosić, opróżniać i tutaj ustawiać te rośliny. Dlatego wykorzystuję te oto pudełka plastikowe. Ja je w ogóle uwielbiam do przechowywania e, wszelkich podłoży czy jakichś takich drobiazgów, które potrzebuję do roślin, czy na przykład chemii do roślin, bo wtedy też wiem, że one są zamknięte w pudle i nie walają mi się po szafkach, a to w przypadku, gdy ma się zwierzęta czy dzieci w domu, no to jest szczególnie ważne. Tak, więc tak to się prezentuje. I tutaj jest kilka elementów, które teraz szybciutko omówię. No pudło jak pudło, wiadomo, ono jest zamykane naprawdę szczelnie, ale ja sobie tutaj zostawiam taką szparę, żeby jednak jakaś tam cyrkulacja powietrza była. Ja staram się jeszcze dodatkowo otwierać to pudło codziennie tak na trzydzieści minut, czy jeżeli jest otwarte dłużej, to oczywiście też nic się nie dzieje, ale żeby to jednak ten przepływ powietrza był, żeby tam żadna pleśń i tak dalej się nie utworzyła. Dodatkowo tutaj pewnie tego nie zobaczycie tak dobrze, ale pod to pudło jest podstawiona najmniejsza mata grzewcza, jaka jest dostępna w sprzedaży. I ta mata grzewcza tak naprawdę przy aktualnych temperaturach mogłaby być zbędna, ale ja lubię ją włączyć sobie w momencie, kiedy światło wyłączam, czyli na noc najczęściej. Ona daje naprawdę takie delikatne ciepełko, dlatego jest podstawiona tylko troszkę pod pudło, żeby tam wiadomo też nie ugotować tych roślin, bo możemy, pamiętajcie, przeholować też z temperaturą, więc o tym pamiętajcie, ale ta mata też ma pokrętło do regulowania temperatury, więc jeszcze jest opcja po prostu skręcenia jej. No i właśnie, w dzień mam włączoną tę lampę przez dwanaście godzin. Tak jak standardowo, właściwie w witrynach i na regale mam po trzynaście godzin włączone światło, a tutaj no tak około dwunastu godzin. Myślę, że dlatego też ta alokazja zdecydowała się rozwinąć ym, tego liścia, no bo naprawdę ma wszystkie potrzebne dla niej elementy. To są takie stojaki akrylowe do lamp, które można kupić u mister Lighta na Allegro. Także tak, to jest ten pan od lamp. On robi również takie sprytne akcesoria. One są oczywiście dedykowane do jego lamp, ale każda lampa oczywiście pasuje na ten stojak i one są regulowane, także możemy sobie dostosować wysokość, jak chcemy, na jaką wysokość właśnie chcemy daną lampę umieścić. No, więc nie chciałam kłaść właśnie bezpośrednio tej lampy na to pudło, żeby właśnie nie ugotować roślin. A tak to jest w niedalekiej odległości, co prawda, ale no nie dogrzewa aż tak mocno hmm, tych roślin. Na ten moment znajdują się dwie rośliny. Tak się złożyło, że w jeden tydzień przyszły do mnie dwie nowe rośliny. No i alokazję już znacie, a tutaj jest obok e, piękne Krystalinum variegata. Ja już Wam wspomniałam w części, gdzie otwieraliśmy roślinę, że ten rok dla mnie to będzie rok roślin z wariegacją i absolutnie się tego trzymam. No po prostu ja mam taką słabość do wariegacji, tak mi się te rośliny podobają. Z anturiami no jest to absolutnie temat kontrowersyjny. Ja jestem też trochę taka ciekawa, jak ta wariegacja się będzie rozwijać z tymi liśćmi, jak już w większej formie ta roślina będzie wyglądać, no ale ciekawość mnie popchnęła i kupiłam swoje pierwsze anturium z wariegacją. E, tak, więc przez to, że one przyszły dosłownie dzień po dniu, to jeszcze one sobie tutaj dokładnie tydzień w tej <laughs> izolatce spędzą, ale naprawdę dobrze się czują i niczego im nie brakuje. Ja większość swoich roślin kupuję naprawdę takich małych, dlatego po prostu mieszczą mi się w tym pudle, które widzieliście, ale jeżeli przychodzi do mnie duża roślina, to ja oczywiście nie staram się jej usilnie wepchnąć w jakieś pudło, bo tych pudeł musiałabym mieć naprawdę masę, tylko po prostu staję sobie w tym kąciku, staram się ją doświetlić, dać właśnie matę grzewczą i to w zupełności wystarczy i tak sobie wtedy siedzi przez dwa tygodnie.
No, ale muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę tak niesamowicie zadowolona z tej alokazji. Proszę, pochwalcie się, jakie są Wasze aktualnie roślinne marzenia. E, Z chęcią sobie poczytam, się trochę zainspiruję, bo przyznam się Wam, że e, jakieś tam, wiadomo, na jakieś tam alokazje z wariegacją poluję, ale nie mam w tym momencie takiej najbardziej upragnionej, no bo tak jak mówię, najbardziej upragniona chyba była ta. No, ale, ale wiadomo, na pewno coś wskoczy na szczyt listy, to jestem święcie przekonana. Dziękuję, moi drodzy, że dzisiaj byliście ze mną i myślę, że kolejny film to będzie vlog roślinny, dlatego że chciałam zrobić przesadzanie na ekranie, ale dosłownie mam dwie albo trzy rośliny, które czekają na przesadzenie, więc myślę, że nie będzie to wystarczająca ilość materiału na oddzielny film, dlatego może to zrobimy właśnie we vlogu, a będzie to fajne przesadzanie, dlatego że będą to rośliny, które wyjdą z witryn i zamieszkają na regale, także musimy je jakoś przystosować do życia w innych warunkach. No, ale nie przedłużając, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, że oglądnęliście dzisiejszy film i widzimy się już niebawem. Buziaczki, pa pa!